Hej, z tej strony Zielarz, a to kolejny odcinek serii Black and White 2. Tak, jeny, stęskniłem się trochę za tą grą, dawno nie grałem. Bo teraz chyba z tego co mi wiadomo, jeny, zapomniałem, który jest dzisiaj, ale jakiś chyba 3 stycznia, czyli no już dawno po nowym roku. Ups, nie możemy przez pole przeprowadzić. A grałem ostatnio chyba przed świętami wielkanocnymi, czyli no troszeczkę czasu minęło. Dobra, machnijmy sobie tutaj pole, bo tego właśnie chcą nasi poddani, nasi wieśniacy, nasi wyznawcy. I tak, na jakim etapie my się zatrzymaliśmy na tej krainie, bo ja już nie pamiętam. A tak, czwarty odcinek był tym przeklętym, teraz mamy piąty. Więc weźmy sobie jakiś scroll uczący nas czegoś nowego. Proszę bardzo, dajmy im się nagadać.
What a beautiful sunset. Yeah, you gotta love a big ball of fire.
Jeny. Demik stanowczo za cicho.
Let's see it again. By clicking the action button on the sky, the hand will change to sundial mode. When the action button is released, the sun will move in the heavens. Power over the sun. But with great power comes great responsibility. Boss, show us how it's done.
Dobra, dobra, tylko mogę zmienić. Tak, przepraszam was bardzo, ja zaraz zmienię tutaj ustawienia dźwięku i zaraz, zaraz wracam. O, jeny, jeny. Bardzo was przepraszam, to był duży przeskok. Bo tak, no, tak, zmieniłem ustawienia głośności, wykonałem zadanie związane z zegarem. To się zmienia tutaj prawym przyciskiem myszy. Dzień, noc i tak można w kółko właściwie. I co się okazało, tak, znaczy no porobiłem jeszcze tutaj zadanie, jeszcze chowańca nam obudziłem, może ty pójdziesz sobie spać. Chowańca nam obudziłem, tak. Zostaliśmy nauczeni przez nasze sumienie, jak podstawowe funkcje posługiwania się myszą, znaczy myszą, smyczą. No niestety, szkoda, że ominąłem ten moment, no ale co się stało? Zatrzymałem się tam w tamtym miejscu, tutaj coś patrzyłem na tą wioskę, no i zostałem zawołany na dół, bo tam panowie bramę zaczęli naprawiać mi, bo tutaj mi się garażowa brama zepsuła. No i skończyli naprawiać, no i poprosili mnie, żebym tam zszedł, żeby dać mi piloty, coś tam. No i siłą rzeczy musiałem przestać nagrywać i tak. No i po prostu wiedziałem, że będzie przeskok. Nie wiedziałem, że będzie aż taki, no ale przezornie stwierdziłem, że zanim wrócę do nagrywania, to czy nagrało mi się tamto. I co się okazuje? Fraps, program zamknięty, nie wiadomo ich przyczyn, on po prostu sobie grzecznie zdechł, nie nagrał mi tego, co ja chciałem. Znaczy, no gadałem sobie tutaj zdrowo z 5-7 minut.
No i co się okazało? Pliku nie ma, w ogóle nie to, że się zepsuł, tak jak tam w moich ostatnich kwadratach według zielarza. Się klip mi zepsuł i musiałem wam pokazać urwany timelapse. Tutaj po prostu ten klip nigdy nie istniał. Przez co ja się troszkę zdenerwowałem w chwili obecnej, ale staram się jakoś powstrzymać. Tak, co jeszcze zrobiliśmy oprócz obudzenia chowańca i tam zapoznania się z funkcjami dłoni? No, chyba nic. No tutaj mamy zaraz zadanie. Dobrze, że chociaż tyle zostawiłem. Jakbym zrobił już zadanie, to bym naprawdę się zdemotywował do Frapsa i do tej serii. A nie chciałbym, bo to no moja ulubiona gra dzieciństwa. Dobra. Może dajmy wam dzień, bo to będzie ładniej wyglądało na nagraniu. Mam taki straszny problem z renderingiem, że po renderowaniu obraz staje mi się strasznie ciemny. Dobra, oni chcą się tutaj płodzić, ja im tutaj dałem pola przy okazji. Właśnie wyeksploatujmy je trochę. I dobrze wiemy, że nasza tutaj ta główna wioska ma okropne problemy z żarciem. A więc dorzućmy im trochę. Zmniejszmy posąg potrzeb. No teraz jest znacznie wyższy, tam pokazywałem wcześniej, to on był tak mniej więcej na połowie. Dorzucimy im kolejne 2,5 tysiąca. I oni już nie mają potrzeby, mają za to potrzebę spichlerza. Dobra, to zbudujemy im ten spichlerz, no a gdzieś tutaj w pobliżu. O, tu wzdłuż głównej drogi. Jeszcze jeden? Nie, dobra. Oni nie chcą... A, i tam po prostu oni tutaj drewno sobie wesoło wydobywają w ilościach tak chorych, że to nie idzie opisać. Dobra, wzięliśmy sobie trochę drewna, zbudujemy im ten magazyn. Alfred? Chyba tak go chrzciłem Chyba tak go chrzciłem w tej serii. Nie pamiętam. Trochę mi smutno. Dobra, to cię pocieszymy, tak podrapiemy cię, podrapiemy. No bo drapania też się nauczyliśmy, nasze sumienie nas nauczyło. Jak wyprowadzaliśmy naszego chowańca po raz pierwszy z zagrody. To jest nasza małpka. Na szczęście ma już normalne oczy, bo na początku miała same białka, to tak creepy wyglądało, że to opisać się nie dało. Dobra, chodź może tutaj, nie wiem. Zapoznawaj się ze światem natury. Nie podnieś, tylko przywiążemy cię do drzewka. Baw się wśród drzew. Na odludziu będziesz asocjalny. Padam z nóg. To idź spać. To pobiegaj sobie, będziesz miał dobrą kondychę. Dobra, przywiążemy go tutaj do zagrody, on sobie pójdzie spać, przynajmniej powinien. I tak, zobaczmy. Tak, ta wioska jest kolejna do przejęcia. Ile splendoru potrzebujemy? Niecałe 1000. Znaczy tam 800, dobra, no to co będzie pierwszym krokiem, jaki wykonamy? Tutaj mają mało drewna, dobra, to polecimy do naszej głównej wioski. Ukradniemy im trochę drewna. I wspomożemy tamtych w Budowie im miasteczka, co oczywiście zwiększy nasz splendor, da nam punkty dobrego Boga, czyli wszystko to, czego pragniemy. Dobra, budujemy na szybkości. Boskie budowanie to jest świetny wynalazek w tej grze. Znacznie przyspiesza rozwój. Pyk. Jeszcze jedna hacienda. I z racji, że wy tutaj macie mało tego drewna, to wam rzucę. Macie. Jeszcze potrzebujecie mieszkań. Okej, dobra. Zielarz jest wyrozumiały, da wam więcej mieszkań. Wy tak naprawdę dacie mi przejęcie kolejnej wioski. Jak widzicie, tutaj położyliśmy budynek, schemat i oni automatycznie ruszyli dupki, żeby nie przeszkadzać w budowie. Ajajaj, ale to brzydko wygląda. Dobra, jeszcze tutaj. Lubię budować domki na skraju wpływu, bo to znacząco można sobie tutaj po prostu zrobić taką osadę. Dobra, zakośmy im więcej drewna. Gdzie wy macie ten spichlerz? Tutaj. Okej. Tak, ludziki tutaj, nie wiem, czy widzicie, o tutaj wam pokażę, o tu. Jak wybraliśmy drewno, to oni tak, rączki do góry, dlaczego nam zabierasz? Nie potrzebujecie tego drewna, nie bądźcie Żydami. Inni też potrzebują. Schudnę? Nie, chyba coś źle przeczytałem, bo za szybko mi zniknęło. Nie, ale wolno czytam niestety. No dobra. Bo zbudujmy jeszcze troszeczkę tych budyneczków. Jak widzicie, nasz zakres wpływów znacząco się zwiększa tak naprawdę. O, teraz w tej szparze, co tutaj jesteśmy, moglibyśmy spokojnie postawić dwa kolejne rządki tych domków. Dobra, jeszcze. Jeszcze. No mało troszeczkę dostajemy za to splendoru, no ale zawsze coś. Splendor do splendoru i będzie wioseczka. Dobra, to było. Nie, dobra, nie było tego tematu. Jeszcze trochę żywności wam machnę. Czego wy możecie jeszcze chcieć do rozmnażania? Kobitki, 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 facio, jakaś... Chyba to też jest facio, nie rozróżniam tych wikingów. I tak, i co ja chcę? Ja chcę, żeby oni byli rodzicami. Rodzic, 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 rodzic.
Disciple breeder. Disciple breeder.
I mam nadzieję, że już będą się mnożyć. W wersji wystarczającej, żeby im starczyło dla nich. Nie wiem, może zróbmy troszeczkę akcji w tym odcinku i wyślemy nasze wojska bardziej na wysuniętą pozycję. Mam nadzieję, że napotkają i pojedynczy oddział, bo z dwoma to wiem, że nie dadzą rady, bo jakby tamten przeklęty odcinek, to oni też się z nimi On był znacznie dłuższy od tego siódmego odcinka. Jeszcze. No co? On był znacznie dłuższy od tego, który mi tak naprawdę wyszedł, bo zostałem zmuszony do szybkiego zakończenia go. No i tam też się puściłem, żeby się bili, no i akurat natrafili na grupkę dwóch, no i niekoniecznie mi to wyszło. Dobra, na tej pozycji... Nie wiem, co oni potrzebują, naprawdę nie wiem, co oni potrzebują. Bo coś tam wydarli się na mnie, że coś potrzebują. Coś chyba z dziećmi. Dobra, no oni są tutaj. Dobra, wysuńmy jeszcze trochę naszą pozycję. Niech oni przyjdą na... Niech oni do nich przyjdą. I pokażę wam, jak wygląda akcja. Nie, nie skręcajcie, głupcy! Jesteście tak blisko. Już, atakować, atakować, tam gdzie są daleko. Atak, atak, atak. Nie chcę się bić między drzewami, mało co wam wtedy pokażę. Dobra, może akurat ich zaatakują, jak wyjdą na polanę. Aha, dobra, no, niech ich ktoś złapią, to będzie dobrze widać, jak będą się lali. Nie, nie wracać, już, atakować tu! No, niech to szlak. Dobrze.
Look at that! Combat stirs the blood, don't it? Kill 'em or drill 'em.
Dobra, zobaczmy, jak się oni tutaj leją. Mam nadzieję, że mój oddział szybko ich pokona. Jak widzicie, exp im rośnie. Mam nadzieję, że ich pokona. O cholera, to już drugi leci. Dobra, wypierdalaj stąd. Wypierdalaj stąd. Biegnijcie. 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 O nie, oni ich złapali.
Those people look a little desperate.
Do mnie, do mnie, do mnie. Lecieć tu, lecieć tu, ja was tutaj wspomogę. Dajcie mi jakiś kamyk. Muszę wziąć jakiś kamyk. Oni tego ostro pożałują, że naruszyli moje strefy wpływu. Co, chcecie tego? Serio? Ups, coś się zepsuło. O cholera, chyba niekoniecznie im pomogłem. Jak im idzie? O cholera, oni mają przewagę liczebną. To zabiję ich wszystkich. Jestem złym bogiem. Zabiłem swój oddział. Ale zabiłem także ich. Tutaj został jeszcze tylko jeden. Ciekawe, czy oni robią nowe oddziały.
Jeny. Dobra, to była zła decyzja. No, zdecydowanie sobie nabiliśmy punkty złego Boga w tym momencie. Dobra, trudno się mówi. Będę musiał z tym żyć. 700 splendoru, kurna, dlaczego tak mało leci? A, bo ja tej ścieżynek nie wybudowałem. Okej, dobra, to postawmy sobie ścieżynki tu, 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 tu. I teraz tak. I w bok. O, tu. Ale to... No nie za elegancko to wygląda niestety. Dobra, teraz tu tak. Teraz tu tak. Da się tak ładnie połączyć? Da się. Wow, i te się od razu podłączały, ale przyjemnie. Dobra, to było przyjemne. Taki wysyp splendoru nagle. Dobra, i jeszcze tutaj. Dobra, czy ja mogę pozbierać te ciała? Mogę wszystkie na szczęście, dobra. I o, i co fajne, to... Ciekawe, czy moi daliby radę, jakbym im nie przeszkadzał. Trochę mnie to zastanawia. Aha, nasz chowaniec coś tutaj... Wiecie co? Mam taki bardzo evil plan. Dobra, tamtych sobie wyrzucimy tutaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie będziesz niszczyć drzew, nie wolno. Nie wolno niszczyć drzewa. W ogóle dałem ci tego kolesia, powinieneś chcieć go zjeść. Zjesz go? Zjedz go, proszę cię. Zjedz, zjedz, zjedz. A nie, on to zrobił jako, że zjadł wieśniaka, to nie. Nie wolno ci gryźć, jeść wieśniaków. Kurna, dlaczego on to tak odebrał? On powinien jeść... Dobra, martwe ciała też chyba, trupi jad czy coś w tym stylu jest na biochemii, powinienem o tym wiedzieć. Zło, co oni chcą? Serio chcecie zbrojownię? Dobra, to wam ją machnę. O, w tym miejscu. I co? No, znając życie, wy mi nie macie surowców, ale macie dużo, dużo łóżka, to ja wam z tej z deka ukradnę. Dobra, 8000. I dam tym. Jak Robin Hood daje, zabiera bogatym, daje biednym. No co, nie dali im drewno, takich można pomyśleć, że handel wymienny. Dobra, nie wiem ile nagrałem ten odcinek tak naprawdę. Ale moje gardło mówi mi, że już jakiś czas. Ech, tak, wczoraj nagrałem dwa odcinki kwadratów według zielarza i moje gardło poszło na urlop. <coughs> Przepraszam.
Ojej, tak, jeszcze tutaj nie zboże, tylko ruda jest potrzebna. I coś czuję, że teraz... Nie, no dobra, nie jest tak bardzo tragicznie, jak było wczoraj, bo wczoraj jak nagrałem te dwa odcinki, sobie tam pitoliłem swoje zielarzowe głupotki, to moje gardło naprawdę już tak zdechło, tak hard. Dzisiaj już jest znowu dobrze. Mam nadzieję, że tak już zostanie i no nie będę go forsować. Nagram jeszcze jeden ten odcinek. Może jeszcze jakiś mnie najdzie. W sumie dawno nie grałem w tą grę, powinienem nadrobić trochę, bo seria się trochę nie ukazywała. Więc może nagram zaraz kolejny odcinek, bo ten już się zbliża do końca. Postawmy mi tutaj jeszcze spichlerz. Kurna, gdzie mam postawić spichlerz? O, tu zielone było. Dobra, tu wam postawiłem spichlerz. Weźmy drzewka. I zbudujemy ten spichlerz. Dobra, zbudujemy spichlerz i kończymy odcinek. Starczy drewna? Starczy. Nie, nie starczyło, ale przykro. Dobra, ale to już starczy. Tyle starczy na pewno. Dobra. I zobaczymy jeszcze, ile splendoru potrzeba, żeby ich przejąć. Od tych tutaj. Nadal 711! Dobra, nie rozumiem tego systemu. Okej, czyli dzisiaj ja się nauczyłem kontrolować wieśniaka. Niestety bez was, bo mi się klip zepsuł, o czym już mówiłem. Trochę sobie pobudowaliśmy, ja sobie trochę pogadałem. Myślę, że nie był taki zły ten odcinek, jak na mnie. Dziękuję wam za uwagę, zapraszam do kolejnych odcinków. Jeżeli nie oglądaliście, jeżeli jest to pierwszy odcinek, który oglądaliście z tej serii, to zapraszam też do poprzednich. Z tej strony mówił Zielarz. Cześć.